Park miejski. Duży, świeżo skoszony trawnik. Mężczyzna w koszuli w kratę i ciemnych okularach bawi się z ciemnobiszkoptowym szczeniakiem w żółtej obroży. Szczeniak dostrzega przechodnia z biszkoptowym dorosłym labradorem w specjalnej uprzęży. To pies przewodnik w czasie pracy. Szczeniak nie może od nich oderwać oczu. Najwyraźniej ma ochotę się pobawić. Staje zaczepnie na tylnych łapach. Dorosły labrador ignoruje te zaczepki. Maluch patrzy na to z podziwem. Chce być taki jak on. Nasz szczeniak wraca do domu. Podbiega do koszyka pełnego swoich zabawek. Wyrzuca je wszystkie na drewnianą podłogę. Interesuje go tylko uprząż z napisem Labrador, pies przewodnik. Właściciel zakłada ją szczeniakowi. Piesek traktuje to jednak jak kolejną zabawę. Ściąga ją i gryzie paski. Znów jesteśmy na zewnątrz. Właściciel uczy szczeniaka chodzić po schodach. Zadanie okazuje się bardzo trudne. Przestraszony szczeniak pokonuje pierwsze stopnie, niemal się czołgając. Przenosimy się do galerii handlowej. Obserwujemy naukę jazdy windą. Szczeniak nie chce wejść do windy, boi się. Próbuje uciec z wnętrza kabiny. Wreszcie nauka przynosi efekty. Nasz mały bohater spokojnie jedzie windą i dzielnie pokonuje schody. Szczeniak idzie po nich w górę przy nodze swojego pana. Ruchliwa ulica, torowisko, nadjeżdża zielono-żółty tramwaj. Z otwartych drzwi wysiadają mężczyzna ze szczeniakiem. Piesek pewnie porusza się w miejskiej dżungli. Nasz szczeniak jest już dorosłym psem. Spaceruje w parku z młodą kobietą. Ma uprząż, jest psem przewodnikiem. Plansza z napisem Pomóż wyszkolić kolejnych psich bohaterów. Wejdź na nowypiesprzewodnik.pl. Logo Fundacji Labrador.